Nasze zwierzęta produkują powoli, ale systematycznie to, co potrzebujemy, czyli mięso. Żeby zrobić trzeciego poziomu farmę, chyba? Trzeciego, czwartego? Nie wiem którego.
Yy, nie wiem, ale kamienną, kamienną.
Tą żelazną? Coś tam. No, w każdym razie, jeśli chcecie zobaczyć, jak robiliśmy farmę, to wpadajcie do Agi, a my witamy was.
I skąd mamy zwierzęta?
Mamy zwierzęta, tak, witamy was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Ocean, czyli naszej podwodnej serii na modach.
Cześć wszystkim!
I po, poprzedni i kolejny odcinek Łagi, jak zawsze, klasycznie, cała playlista w karcie. Yy, I chciałem was zaprosić do sklepu zio kropka titres kropka com. Pojawiły się nowe wzory, jeśli chcecie sobie coś kupić, czy to etui na telefon, czy może koszulkę, czy może kubek z jakimś ciekawym, śmiesznym moim logo, to zapraszam was właśnie tam. A my dzisiaj zaczynamy robić kolejne questy i kolej, jeden z kolejnych questów, które mamy do zrobienia właśnie z tego samego yy, moda, czyli właśnie z tych mob farmów, chcemy zrobić sobie teraz Stone Mob Farm. Żeby zrobić Stone Mob Farm, musimy zrobić wszystkie te same rzeczy co wcześniej. E, czyli będziemy potrzebowali teraz te siedemset skompresowanych mięs, to jest gigantyczną ilością, i będziemy potrzebowali po siedemset skompresowanego stone'a. Problem jest taki, że stone'a, stone'a łowiliśmy.
No tak.
Mamy go tutaj o sześćdziesiąt, tutaj gdzieś było jeszcze trochę, no to nie jest za dużo, ale wiesz co, mam pomysł, jak możemy zrobić więcej stone'a.
sześćset tutaj. Jak?
Nie wiem, czy pamiętasz Automatic Breaker, nie?
O, no tak!
I jeśli kładziemy na nim jakikolwiek blok, to ten blok po prostu pęka w chwilę. I możemy sobie zrobić coś takiego, co yy, robiło nam automatycznego clear stone'a.
No i? A, no tak, rzeczywiście, stołniarka!
Pamiętasz, nie? Dobra, i, czyli wszystko wiemy.
Tak, rzeczywiście.
Słuchaj, jak to się robiło? Potrzebowaliśmy czystą wodę i potrzebowaliśmy kreozot, nie? Te dwie rzeczy?
Yy, chyba tak, wydaje mi się, że tak.
Jak to było?
Ja tutaj jeszcze w międzyczasie...
Jakieś takie dwie, dwie dziwne rzeczy, dwa dziwne wiaderka czegoś tam były potrzebne.
Na pewno czysta woda. Ja przepalę czystą wodę.
Tak, to robisz? Okej, dobra, to rób w takim razie czystą wodę i ja lecę, lecę po kreozot.
Mhm. Kreozot możesz wziąć. Wydaje mi się, że to był albo kreozot, albo zwykła woda, ale nie pamiętam.
Zaraz zrobimy sobie miejsce. I na pewno był potrzebny jeszcze bin z moda właśnie tego, z którego jest ten Automatic Breaker, czyli chyba z Embers. Było coś takiego jak bin i ten bin jest po prostu pojemnikiem, pojemnik, który będzie to zbierał.
Dobra.
Choć może do pokoju tutaj, o, z enchantami i ze wszystkim, no myślę, że będzie optymalnie tutaj.
No niech będzie, niech będzie.
Będzie optymalnym miejscem na to, żeby to zrobić. Postawimy sobie tak, skoro i tak to wszystko tutaj nie rośnie, to sio. Postawmy sobie tak, bin, na tym postawmy sobie może Automatic Breaker. I teraz na górze, w tym miejscu, chcemy zrobić tak, żeby nam się tworzył Clearstone. Zróbmy to w takim razie... Hmm, jak to zrobić teraz ładnie?
No zabuduj tak, żeby było...
Ale poczekaj, poczekaj, bo to trzeba tak, żeby nam się nie zgliczował w żadnym z miejsc. Zrobimy sobie tu.
Tutaj już mam wlać?
Poczekaj, nie, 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 jeszcze nie. I zrobimy sobie chyba o tu. Tak? Dobrze myślę?
Ja nie wiem.
Dobrze myślę chyba. Dobra, kreozot lejemy w to miejsce. Oj nie, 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 nie. No właśnie, tak nie może być.
O, o! Czyli musi być dalej!
Źle zrobiłem. Źle zrobiłem z kreozotem. Kreozot musi być jedną, jedną kratkę dalej, czyli robimy go tu.
No, no, no.
On teraz się wleje w to miejsce, a nasz Clearstone będzie się tworzyć nad breakerem. A w, swoją drogą, breaker niszczył yy, kreozot.
Czyli teraz tutaj leję?
Co to znaczy, że coś tu wpadło?
Nie wiem.
Cobblestone nam wpadł.
Jak to możliwe, że cobblestone? Ej, bo to nie ma Silk Toucha, no przecież!
Ach, no tak, czyli to nie zadziała tak w ten sposób, zio.
Ja nie mogę. O kurka, miałem nadzieję, że to jest dobry pomysł, a to...
Czyli to nie zadziała, to nie.
To jest kicha, o ja.
To, to musimy jakoś inaczej to wymyślić, albo przepalmy trochę cobblestone'a po prostu, poczekamy na to, bo i tak czekamy na mięsko, to zrobimy sobie tego cobblestone'a normalnie.
Hmm. No, chyba tak trzeba będzie zrobić. Dobra. Ile mamy kobla w takim razie? Mamy dwieście sześćdziesiąt pięć tutaj, mało.
Poczekaj.
Trzeba znaleźć jakiś sposób na to.
Dobra, ale nie, to spokojnie.
Niech to, niech to sobie pęka tutaj tego kobla, wiesz? To myślę, że będzie i tak spoko opcją.
Dobra, okej, to ja w takim razie wylewam to z powrotem.
Wylewaj z powrotem, ja wylewam kreozot, także... Nie, nie, jeszcze nie, poczekaj. O, teraz dopiero. Dobra, i niech to sobie pęka i zbiera.
Okej.
Tutaj będzie się w tym binie zbierało, nie wiem ile tam jest stack, może więcej, kto wie. Zobaczcie, jak się fajnie zbiera, w śmieszny sposób nawet widać wizualnie. Niech to się zbiera, to jest i tak na przyszłość, na, na ten odcinek raczej tego nie zrobimy, bo na ten odcinek mamy w planie kilka innych fajnych rzeczy. Przede wszystkim, czy nie czujesz, że twój jetpack jest za słaby? Czy nie czujesz, że twój jetpack ma za mało energii?
Czuję, ale zio, poczekaj.
Czy nie czujesz, że twój jetpack jest za wolny?
Czuję. Czuję.
Mamy na to rozwiązanie! Możemy zrobić sobie upgrade do jetpacka!
Jej, doskonale, ale zio, poczekaj, bo ja chcę powiedzieć coś od początku odcinka i nie mogę, bo słuchaj, bo pamiętasz, jak mówiłam, że dowiedzą się ludzie, co za zwierzętka wybraliśmy?
<laughs> No? No, przepraszam, no. No?
No wybrałeś?
Nie.
No to wybierz, bo ja już wybrałam.
<laughs> Już czekaj, zapomniałem o tym kompletnie. Dobra, to było w questie z farmą? Nie, to było w questie z mięskiem. Nie, to było w questie z lasem.
To było w questie... Tak.
Okej. Dobra, ja wezmę sobie papugę.
Dobra, to... Tak!
No, bo papuga jest mało inwazyjna, nie przeszkadza i w ogóle, nie?
Dobra. No dobra, to ja biorę kota. <gasps> Uuu!
Wow! O nie!
Tych kotów jest tutaj więcej.
Szczury zżera! Zabieraj go stąd szybko! Gdzie jest lasso? Cokolwiek!
Czekaj, czekaj, bo...
Aga!
O, czekaj, cicho!
Nie! No jak mogłaś? Czemu postawiłaś kota tam, gdzie jest...
Je... Cicho!
Tam, gdzie jest miejsce ze szczurami?
Ja go karmię!
Karmisz? Zbieraj szczur tego kota! Dobra, złapałem...
Zabij, zabij tego malucha, ja nie wiedziałam, że maluchy też będą.
Złapałem dwa maluchy twoje. Gdzie jest ten, ten? Gdzie twój kot?
Tutaj siedzi zamknięty.
Gdzie zamknięty?
To jeszcze nie jest kotem.
Tutaj zeżarł wszystkie moje szczury!
Nieprawda, zeżarł tylko, że to były moje szczury, zio.
Te były moje szczury, ja tu miałem z dziesięć szczurów!
Nieprawda, były tylko ze dwa, zrobisz sobie nowe.
Jak mogłaś po prostu? Masz swoje małe koty teraz.
No co ja ci poradzę na to?
Proszę bardzo. Masz swoje koty oceloty.
Dobra, dzięki.
Tutaj jeden, tutaj drugi.
Dzięki.
Proszę coś z nimi zrobić.
Zutylizuję je, spokojnie, poczekaj.
No, jak mogłaś mi zrobić coś tak strasznego?
Ja nie wiedziałam, że one będą zjadać.
No świetnie. Dobra, słuchajcie, ja pojawiam sobie papugę.
Poczekaj, masz, masz lasso w takim razie.
Papuga na razie odlatuje. Zaraz wezmę ją nasionem potraktuję, wiesz?
Poczekaj, aż coś ci zje. Weź te lassa.
Czekaj, ile mamy? Dwa nasiona, to jest za mało.
Ja muszę, muszę nakarmić rybami.
Muszę lecieć na górę po ten, po, yy, po, po nasiona sobie zrobię tą papugę, będzie moja.
Dobra, leć.
Słuchajcie, a na dzisiaj ogólnie plan był taki. Zobaczcie, tutaj są nasze questy, które są, yy, znaczy questy, rzeczy do zrobienia. I Stone Mob Farm jest jedną z rzeczy, ona jest na, na dłuższy termin. Na teraz chciałbym się zająć Flax Saw, czyli po prostu szlifierka kątowa. Myślę, że to będzie fajna rzecz. Fajna ogólnie z perspektywy takiej, że będziemy mieli po prostu już narzędzia do niszczenia wszystkich rzeczy, jakie jakie potrzeba niszczyć, nie? Czyli drewno czy cokolwiek, to już będzie można sobie tym.
Chyba nie mogę oswoić tego kota, coś nie działa.
Nie można?
Nie, chyba nie.
Ale bo to jest ocelot, jego musisz najpierw rybami potraktować czy czymś tam, nie?
No traktowałam go rybami i nie zadziałało za dużo ryb.
Jesteśmy na jeden dwanaście jakby co jeszcze, więc jeszcze yy, normalnie z ocelotów się koty robi, nie?
Tak? Działa? To ja nie wiem.
Tak, to są osobne te, osobne, znaczy nie, nie osobne byty, to jest ten sam byt jeszcze, nie? A później masz osobno koty i te, i oceloty. Dobra, papugo, zżeraj nasiona. O, zeżarła i to ile? Aż dwadzieścia sztuk.
Już masz ją?
Mam już ten, mam już papugę.
A ja... Zeżar mi tyle tych ryb.
Hono. Dobra, zapałem? Zapałem. Dobra, mogę wziąć sobie teraz jeszcze szczura. I słuchajcie, mam papugę i szczura! Ha! Zobacz, mam cały zwierzyniec, który na mnie siedzi.
Pokaż. <laughs> Jeszcze przydałaby ci się druga na ramieniu papuga.
No, idealnie. Dobra, szczur, czy ty zrobiłeś mi to, co ja prosiłem? Zrobił tylko jednego? Czy ty masz invar plate'y? Musiała się zebrać z tego miejsca.
Wiesz co? Nie mam teraz ich.
Hmm, musisz je mieć. Musisz je mieć na sto procent.
Nie mam ich. Sprawdź w skrzyneczce.
To co myślisz, że on nie zrobił po prostu? Dobra, to szczur wałkuj w takim razie inwar.
No nie wiem.
Niech on sobie tutaj wałkuje, bo inwar będzie nam potrzebny do zrobienia tego, żeby zrobić ulepszenie do jetpacka. Do jetpacka w ogóle jest bardzo prosta sprawa do, do ulepszenia. Potrzebujemy dwa inwar geary, które się robi ekspresowo szybko.
Ale poczekaj. My mamy... Nie, mamy aluminium i niklowe i ledowe. Nie mamy tego.
Czego?
Nie mamy inwarowych plate'ów.
Ale mamy dużo inwaru, wiesz? On się tutaj cały czas przygotowywał.
A to, to, to już leci ten inwar.
Dobra, już robię te. Robię nam giry.
Masz? Kolejne cztery.
Cztery giry inwarowe będą potrzebne. Jedną sztabkę jeszcze potrzebuję.
Masz?
Tak? Okej, dziękuję ci bardzo.
Masz?
To, ale tak pojedynczo to mi bez sensu.
No ale on tak wyrzuca, chciałam <laughs> powiedzieć brzydko, ale on wyrzuca tak pojedynczo.
Dobra. Co chciałaś powiedzieć brzydko?
Nie, no nie, no nie domyśl się.
Już ten, nie wiem, nie chcę się domyślać, aż tak brzydko prawdopodobnie by było, nie? Czy coś?
Nie, to nie było aż tak, tylko było, aż tak brzydko nie było, to było lekko brzydko.
Aż tak brzydko nie było? Dobra. Cztery, cztery inwargiry, słuchajcie, przygotowane. Teraz potrzebujemy dwa hardened thrustery. Do nich potrzeba trz-, cztery zapalniczki będziemy potrzebowali, jakbyś mogła zrobić. I będziemy potrzebowali cztery steel mechanical komponenty.
Zwykłe? Ale to nie były zwykłe zapalniczki.
Zwykłe zapalniczki do tego są potrzebne.
Dobra.
Do tego akurat są zwyczajne, bez jakichś udziwnień.
A poczekaj, bo my mieliśmy gdzieś dużo zapalniczek.
No to zobacz, czy są dalej gdzieś.
Nie, nie ma. Dobra, no to w takim razie żelazo.
No właśnie też mi się wydaje, że nie było. Okej. To dawaj w takim razie ekspresem.
Dobra.
Będziemy mieli zaraz to gotowe i słuchajcie, i teraz tak, dlaczego chcemy robić te narzędzia? Bo narzędzia, poza tym, że będziemy mieli fajne narzędzia, dają nam oczywiście treasure chesty w zadaniach. Jak wejdziemy sobie w zadaniach do naszych tools of the trade, to mamy w tym miejscu na przykład piłę, czyli samo ostrze piły, ono daje nam treasure chesta. Dalej mamy flax saw, zrobimy sobie dzisiaj też magnes, magnes daje nam też treasure chesta. No i będziemy mogli sobie potwierać różne rzeczy, nie?
No dobra.
Dobra.
To w takim razie super.
To tak, do thrustera.
Dałam ci te zapalniczki jak coś.
Czekaj, bo coś źle robię tego thrustera w złym miejscu. Tak właśnie czułem. Okej.
Czekaj, a nie było czasem czyszczenia świata?
Nie wiem.
Może był czyści... Dlatego może nie było tych y, inwarowych plate'ów, bo jak się świat wyczyścił, to...
Hmm. To jest bardzo możliwe, wiesz? A to w takim razie bardzo szkoda.
No byłoby szkoda.
No. Dobra. Czego tu brakuje nam? Brakuje nam solderera. Zrobiłem tutaj w ogóle tank z soldererem, jakbyś potrzebowała, bo cały czas nam brakowało.
Dobrze, doskonale.
Mieliśmy po prostu nie, niedobór. Okej, dwa, trzy.
Mój kot nie chce się oswoić, ja nie wiem, o co chodzi.
I jedną zapalniczkę jeszcze brakuje.
No cztery zrobiłam.
No a gdzie mi dałaś? A, mam, mam, mam.
No widzisz?
Przepraszam już.
No widzisz?
Cztery thrustery. Dobra, czyli mamy teraz tak. Jetpack. Masz jetpack?
No mam.
To wkładaj jetpack. Po bokach dajemy thrustery. Góra dół dajemy ten.
To tylko tyle?
I musimy wlać więcej solderu. Proszę bardzo, możesz zabrać.
Jej!
Super prosty crafting. I następny poziom też jest super prosty, nie?
Trzy miliony R F-ów ma. A twój ile ma?
Słuchaj, yy, ten poprzedni ma osiemset tysięcy, więc jest spora różnica, nie?
Poczekaj, poczekaj, bo gdzieś tutaj był quest z tym.
Yy, on był w yy, Traversing the Deep.
Chyba...
Nie?
Tak, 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 tak.
Okej, ej, w ogóle zresetowało nam całą energię z nich. Kurde.
No, to jest problem.
No.
Yy, I teraz moglibyśmy sobie zrobić Reinforced z Elektrum.
Tak, dokładnie.
To w sumie też nie jest takie trudne, chociaż te thrustery mogłyby być skomplikowane bardziej.
No trzeba zrobić coś, co będzie dawało nam więcej energii teraz, zobaczcie, bo żeby to się naładowało, to będzie trwało i trwało i trwało sobie.
No jest problem, bo ja na przykład używałam y, teraz y, energii do robienia skompresowanych tych y, farm. Y, nie zapomniałam o tym, pamiętam o tym i w tym momencie mamy trzydzieści jeden sztuk, czyli prawie połowę, y, bo to, tego poszło naprawdę dużo, więc jeszcze trochę do czasu mi z tym zejdzie.
Mhm.
Ja w międzyczasie staram się zbierać jabłka, kompresować jabłka i potem robić te skrzynki, y, no ale to jeszcze trochę czasu przed nami.
No. Dobra, no wiesz co? Tak, do szczura swojego wrzucam stal. Trochę stali, niech on przerobi nam na plejty jeszcze.
Dobra.
Z pozostałej stali musimy robić sobie giry. Czyli potrzebujemy teraz girów, jeśli dobrze spojrzałem, cztery sztuki na jedną piłę. Czyli będziemy potrzebowali jeszcze sześć. Mam trzy, mam cztery. Ok, i na środku plate'a.
Y, a mamy stalową płytkę?
No właśnie robi mój szczur, plus mam jeszcze dziesięć w ekwipunku.
Okej, dobra.
Dobra, jedna piła gotowa.
Super, to w takim razie wystarczy, żeby odebrać.
Taram! Pierwszy treasure chest będzie do odebrania, ale czekaj, zróbmy sobie po dwa, żebyśmy po prostu mieli oboje.
Czyli teraz musimy zrobić tą piłę, ale nie, bo to jest niekonsumable chyba. No właśnie.
Co jest niekonsumable?
Czyli teraz tylko flaxą musimy zrobić.
No, to jakbyś mogła zacząć zbierać wszystkie rzeczy, które są do tego potrzebne, nie? Ja tą drugą piłę szybko przygotuję i zaraz będziemy...
Dobra. Ale to, aha, czyli oboje będziemy mieć tą piłę.
No tak, no chciałbym, żebyśmy oboje mieli, nie?
Dobrze, dobra, dobra. To w takim razie potrzebujemy srebro, cztery sztuki srebra i żelazna zębatka.
Taki jest plan. Okej.
Okej.
No to jest super tanie, tak samo jak zresztą zrobienie tego magnesu. Zaraz wam pokażę dokładnie ten crafting.
Mhm.
Spójrzcie tylko na to. Magnes się robi po prostu z y, ołowiu, żelaza i redstone'a. I to jest też tu super prosty crafting. Od razu wezmę.
Raz, dwa, trzy i raz i dwa.
Dobra.
Dobra, a magnes służy do przyciągania przedmiotów. Jest to najmniej użyteczna z rzeczy, jakie tutaj są do tego, nie? W ogóle.
Nie bądź taki surowy dla tego magnesu.
<laughs> No nie jestem surowy, no po prostu tak, tak magnes po prostu funkcjonuje tutaj, nie?
Jak to? Po prostu jest nieużyteczny?
Masz, mogę, mogę przyciągnąć sobie. Rzucam sobie przedmiot, biorę magnes, słuchajcie.
A jeszcze potrzebujemy tool casing, czyli potrzebujemy złote płytki i ledowe płytki i kabelki, które mamy. Dobra.
Magnes potrzebuje energii. Muszę naładować R F-em. Magnes. Czaisz to?
Tak?
No.
Wow.
Ciekawe. A, czy już nie mamy energii, jak rozumiem? Dobra, puszczam wodę. Okej, czy ta woda wpada? Woda wpada, robi się energia. Zaraz zróbmy tylko, tylko troszkę, żeby naładować go lekko i chcę sprawdzić, jak działa. Uwaga, rzuć przedmiot. Przyciągam. Wow.
O!
Wow. Ej, to jest strasznie fajne.
Błyskawiczne!
Dobra, trzymaj to z powrotem.
Dobra.
Ciekawe. Takie trochę bezużyteczne narzędzie, ale ma ciekawe zastosowanie, nie?
Przestań bezużyteczny od razu.
No, ale do czego można użyć takiego tego?
No, nie wiem, ale fajne jest.
Hmm. Nie wiem.
Czekaj, bo jeszcze muszę zrobić dwie płytki.
Dobra, ale robisz na dwa, nie?
Tak, tak, no właśnie dlatego muszę zrobić jeszcze dwie płytki.
Dobra, to dwa ostrza przygotowane, magnes przygotowany, mamy już dwa treasure chesty do odebrania. Słuchajcie, i teraz tak, co możemy z kolejnych rzeczy zrobić? Ten Flaxo daje nam kolejny treasure chest. Ok, zanim będziemy mieli regulators, a tutaj jest jeszcze coś takiego jak Alchemical Quiver, czyli... Yy, Okej, to jest po prostu kołczan, który pozwala nam, nie wiem, chyba też się go...
Co to jest? To jest kołczan prawilności?
Wydaje mi się, że go się ładuje energią albo czymś i on po prostu ci zmniejsza zużycie strzał albo coś takiego. Tak może być. I rezerwuar, nie? Jest y, podobny do wiaderka i zasadniczo to tyle. To tak, okej.
Dobra.
Jak się robi rezerwuar? Robi się z tin plate'ów, z portable tanka i z bucketu. To możemy sobie zrobić, to jest też super prosta sprawa. Tin plate'ów jest osiem sztuk. Czy to wystarczy na rezerwuar?
Nie wiem.
Rezerwuar, piękne francuskie słowo.
Y, musisz mi dać... Y, a czekaj, czy muszę ten tool casing zrobić? Y, będziesz musiał mi dać y, zaraz te ostrza dwa.
I już ci daję, wiesz? Już proszę bardzo. Mogę ci od razu rzucić.
Dobra, czekaj.
Masz. To się robi w Engineers, nie? Dobrze mówię?
Y, nie, nie, tylko w Engineers robi się tylko ten casing.
Mhm.
To znaczy nie casing, tylko to urządzenie takie. Kurczę, ja nie mogę zapamiętać. Dzisiaj mam jakiś straszny, rozkojarzony dzień, bo nie mogę zapamiętać, jak to się robi. LEDowe plate'y jeszcze, okej.
Okej. Dobra, czyli do rezerwuaru. Ja chyba w złym miejscu robię rezerwuar, znając życie, dokładnie. Słuchajcie, to jest straszne, tych te craftingi, nigdy się do tego nie przyzwyczaimy po prostu.
No chyba nie, po prostu nie da się tego przyzwyczaić.
Dobra, zajmujesz długo? Engineers?
Już, dobra.
Dobra, już robię rezerwuar. Oj, nie z tego.
Yy, okej, mam wszystko.
Z tego.
Portable Tank Bucket. I brakuje nam solderu.
A ja zrobiłam w tym czasie tą piłę.
Na całe szczęście przygotowałem. Tak? Super.
Mhm.
Idealnie. Dobra. Rezerwuar przygotowany.
Masz?
No zasypujemy się questami teraz.
No super, w końcu będziemy otwierać e, te.
No. Dobra, piłę trzeba naładować, tak samo jak drilla, jak każde inne narzędzie.
A my musimy jeszcze zrobić kompas.
Rezerwuar. Rezerwuar jest y, wiaderkiem na dziesięć tych, na dziesięć wiaderek.
A nie termometr to jest.
To jest spoko akurat. Dobra. Y, a, czyli ten regulator, tak? Bo tam było coś takiego.
Termometr.
Y, Okej. I do czego on służy? On pokazuje... Hmm, on pomaga nam w utrzymaniu temperatury ciała yy, znormalizowanej.
A, czyli tak, tak, właśnie tak robi.
Ładnie jest powiedziane.
Czyli potrzebujemy...
Okej. Czyli jeśli się przegrzewamy lub jest nam zimno, możemy przytrzymać sobie prawym przyciskiem myszy jego i on nam wyrównuje temperaturę.
Oj, to musimy to zrobić w takim razie.
Koniecznie.
Cooling goo. To, to, to jest do zrobienia w takim razie.
Koniecznie. Słuchajcie, no dzisiaj narzędziowy dzień, ale te narzędzia wszystkie po kolei wydają się być naprawdę świetne. Zwłaszcza jeśli chodzi o wyprawy do netheru, wyprawy na powierzchnię, to taki termometr będzie czymś wspaniałym.
Dobra, idę w takim razie po płytki y, srebrne.
Dobra. Flaxo gotowy, to gotowe, jetpacki gotowe, Stone Mob Farm będzie w przyszłości. Ok, jak z tymi, tymi, tymi glutami, tymi chłodzącymi, grzejącymi, jak to one, jak to jest crafting trudny?
Czymi? Yy, nie, nie, bo to z lodem yy, tego.
Aha, magma bloki ten, dobra.
Tylko to jest chyba skompresowany lód, prawda?
Silver Plate, Daylight, Daylight Sensor tutaj jest jedyny taki, yy, takie dziwactwo, już zrobię od razu nam.
Dobra, to zrób dwa. Czekaj, bo ja jak zwykle...
Yy, potrzebuję cztery. Bo chcemy dwa termometry sobie zrobić, nie?
No, raczej tak, chyba że będziemy się wymieniać.
No.
Poczekaj, bo ja już teraz sama nie wiem.
Wymieniać, no. To nie będzie miało tyle energii, żeby się wymieniać, takie mam wrażenie.
A, Purified Water mi brakuje, dobra.
Dobra, czyli termometer. I to jest zawaliste.
Czy ty masz moje wiaderko? A ja mam. Nieważne, zio.
Nie mam. Jestem prawie pewien, że nie.
Nieważne. Już, już wszystko jasne.
Dobrze.
Po prostu go nie widziałam. A jejku, tu jest solderer, muszę go wywalić.
Slab Redstone Tempered Glass.
Masz wiaderko puste? Zio?
Czy co mam?
Puste wiaderko.
Wiaderko puste mam.
No, to też trzeba solder wylać stąd.
A jest tutaj wiadro całe?
W chemicznym, w chemicznym. A nie, to czekaj, czekaj, nie, nie.
Nie klikaj prawym.
Nie, nie, nie kliknęłam prawym, bo ja mam zły crafting.
No, ja mam rezerwuar.
Nie, nie, jednak nie trzeba.
Masz rezerwuar. Rezerwuar jest lepszy niż wiaderko, bo rezerwuar ma w mini pakietach ciecze.
Ale nie, to jednak, jednak mi nie jest potrzebne.
Tak? Dobra.
Dobra, to to mamy. Teraz tak, dwa slajmy.
Spoko. Okej. Mieliśmy gdzieś tempered glass dużo? Sześć sztuk, to za mało. Jeszcze trochę trzeba będzie zrobić. Mamy gdzieś piasek? Gdzieś był piasek.
Okej, to już mamy w takim razie.
Okej, no to słuchajcie, dzisiaj jest po prostu naprawdę perfekcyjny dzień robienia, kraftowania wszystkich rzeczy. Wszystko idzie jak burza.
No, ja już jestem w szoku. Czekaj, bo ja muszę sobie to dodać do mojego podręcznego craftingu.
A, zapalniczka.
I teraz tak, potrzebujemy magma block i też kolejne slime bole. Dobra, magma.
Dobra, ja spalę sobie parę przedmiotów. O proszę, spalone przedmioty. Wszystko fajnie.
Tak szybko?
No.
To nie ma żadnej filozofii większej, nie? Okej, czyli to robimy tak. Czy mamy slaby? Jakieś ładne drewniane? Mamy kilka, kilka sztuk.
Nie wiem.
A mamy w ogóle drewno? Mamy ładne drewno. Dobra, wszystko da się zrobić. Już mam cały ekwipunek zasypany. Bo widzę, że też korzystasz z tego craftingu, co ja.
Tak? No już, już skończyłam.
Najlepszy crafting, nie? Do korzystania.
No, szczerze mówiąc, jest najlepszy, no bo...
Ja, ja też lubię używać tych craftingów, które zawsze stoją na środku gdzieś, bo to są takie najbardziej centralne, nie? Nie wiem, czy też masz to odczucie.
No, chyba tak. Chyba tak. Dobra, mam zrobione te kuleczki.
Okej, i teraz cztery zegarki.
Czyli tak, w takim razie brakuje nam jeszcze czterech srebrnych, ośmiu srebrnych płytek. W takim razie ja zrobię.
Ojeju, to trzeba zrobić w innym miejscu. To trzeba zrobić tu. I ja potrzebuję jeszcze na dodatek klej, żeby skleić to, no.
Klej? Ojejku, to znaczy, że to jest jakiś...
Zaraz. Potrzebujemy zrobić adhesive.
Nie. <gasps> Musimy zrobić klej z adhesive'u właśnie, żeby go wlać.
Czemu? Tak?
Co?
Dziękuję ci za informację.
No wiem, że o tym przed chwilą mówiłeś, ale ja po prostu musiałam to zobaczyć na własne oczy.
Musiałaś sama powtórzyć to, nie?
Nie, musiałam zobaczyć to na własne oczy, żeby zobaczyć, o co chodzi tak naprawdę.
Dobra. Słuchajcie, Magma Crucible, mamy dokładnie to urządzenie. Do niego trzeba będzie włożyć adhesive. Adhesive mamy chyba jeszcze gdzieś w emberowych rzeczach.
Yy, powinny być.
Nie ma.
Powinny być. A tutaj?
Tam nie ma, ale może będzie tu. No. Nie ma. Ale to też się nie robi jakoś trudno, bo to się robiło z gliny i mączki kostnej. Czyli po prostu bone meal i po prostu clay.
No to wszystko powinno być. Dobra, play, plate'y mam przygotowane.
Mhm.
W takim razie... Yy, w sumie mamy też wiring kity, które ja przygotuję również. Mamy zrobione, bo ja przed odcinkiem poprzednim zrobiłam ich dużo, dużo, żeby nie było tak, że potem będzie mi brakowało, bo zawsze mi tych kabli brakowało. I co? Masz już?
Brakuje mi...
Czego ci brakuje?
Czego mi brakuje, to jest właśnie pytanie. Poczekaj, żeby zrobić klej, potrzebujemy adhesive, a do niego potrzeba aluminium beaker, po prostu beaker i burner. Może ja coś źle patrzę. Jeszcze raz, kaminit, a nie klej, ojeju.
No tak, czyli klej i y, piasek. Z tego robisz adhesive, znaczy kamienit, a z kamienitu robisz adhesive.
Już biorę. Tak. Nie no, kamienit już mamy, nie? Okej, dobra, mam teraz klej. Klej idę w stopie i z kleju już będziemy mogli ukleić sobie, co tam potrzebujemy.
Dobra.
Magma Crucible. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czemu to się do drugiego tego przelało? Okej, trzy wiaderka mam. Spoko, uwaga, uwaga, używam rezerwuar.
Nie mamy energii, zio!
Co?
Energii znowu nie mamy.
No, a potrzebujemy?
No tak, no bo cały czas się y, jetpacki nam ładują. Twój jest troszeczkę naładowany, a mój jest rozładowany.
No dobra, tam jet, jetpacki się niech ładują w swoim tempie, to jest bez pośpiechu. Dobra, to jest do odłożenia wszystko. Dobra, i teraz tak, mam już klej, wlewam klej, zaklejam. Słuchajcie, te daylight sensory się robi za pomocą kleju, to jest też dość ciekawa rzecz. Um, mamy przygotowane daylight sensory. Co jeszcze potrzebujemy do termometra?
Y, ja już wszystko inne mam.
Wszystko, wszystko?
Tak.
Już wiring kity i tak dalej?
Tak.
To proszę bardzo w takim razie. Zabieraj w Engineers.
W czym to się robi?
Wszystkie te rzeczy się robi w Engineers, nie?
Nie <laughs> wiem, ale jak zwykle po prostu mam duży problem z tym.
No, normalne, zrozumiałe jak najbardziej.
Okej.
Cieszę się, że rozumiesz.
Okej. Czyli mamy tak, termometer, a po termomiterze będą e, regulatory, które już robiliśmy. O kurde.
Masz termometr. No i jak zwykle odcinki zio będą o...
I teraz głupaki.
Głupaki, no! Po jednym głupaku.
No. Jeden głupak ciepły, jeden głupak zimny.
Masz głupak ciepły?
E, nie, one gdzieś były, wiesz?
Dobra, to ja zrobię ciepły. Ja zrobię ciepły, bo chyba... Czekaj, czekaj, czekaj.
To weź jeden ciepły, jeden zimny i na razie wystarczy.
Ym, ten głupak...
Spoko. Strasznie, strasznie fajne. I dobra, i teraz tak, termometer. Czy, jak on działa? Jak go mam prawym przytrzymać?
A nie, bo to jest chyba zły głupak.
Nie.
Głupak cool, głupak cool, chilled. A dlaczego to nie jest wychillowany?
Hmm.
Nie mamy ciepłego głupaka w ogóle. Jakby mamy... Potrzebujemy głupaka zwykłego.
Jak aktywować ten termometr? To też jest dość interesujące.
Nie wiem.
Tak niekoniecznie... Niekoniecznie jest jakaś opcja. Dobra, słuchajcie, to jest mało istotne w tym momencie. Mamy bardzo dużo skrzynek po, po jakby pozbieranych, także jest naprawdę spoko. Dobra, trzeba wyczyścić ekwipunek do już przygotowania do openingu.
Ale poczekaj, bo jeszcze ten głupak musimy zrobić. To czy co, nie robimy go teraz?
Nie, myślę, że... A co z niego też jest ten treasure chest?
Yy, tak, jest.
Dobra, na razie wystarczy, słuchaj. Na następne odcinki też potrzebujemy, nie?
Bo brakuje nam ciepłego głupaka. Dobra, dobra.
Dobra, zbieramy ten, zbieramy treasure chesty. Mamy raz, dwa, trzy, cztery...
Pięć.
O kurde, pięć i sześć, tak? Nie, czy pięć naliczyłem?
Sześć?
Pięć naliczyłem, pięć, pięć, pięć.
Pięć.
Rozpędziłem się, za, za dużo ten.
Już myślałam, że masz więcej niż ja.
No i co by było, jakbym miał więcej niż ty?
No dużo by było, by nie było fajnie.
No już to problem, bo ma więcej niż ja.
No tak, bo ja nie mogę tego kota oswoić, a ty masz zwierzę i to, to jest niefajne.
Nie możesz kota oswoić, musisz mu ryby rzucać.
Rzucać?
No nie rzucać, dawać.
No to daję mu, ale on puszcza serduszko raz na jakiś czas, a potem nie chce.
Dobra.
Dobra, otwieramy?
Okej, to no, do boju.
Uwaga, uwaga. Brązowa tarcza. Yy, Rat Upgrade Warrior i Lumium Gear.
Super, Lumium się przyda jeszcze do czegoś. Nie pamiętam, co tam sprawdzałem, ale...
To na pewno.
A wiem do czego, do Builder's Wand. Building Wand będzie potrzebne Lumium, ale nie w tej formie akurat.
O, super. No dobra, no to...
Szafirowy klucz, brązowe leginsy i Rat Water Bottle. O, to taka butelka dla szczura.
Okej. Okay. <gasps> Pajęczy klucz. Rat Upgrade Damage Protection i Fluid Conduct.
No. Ej, wiesz co, zastanawiam się, jak tą... Czy ja mogę tą buteleczkę przyczepić na przykład do klatki?
No.
Mogę!
I co?
O kurde!
To jest ten karmnik?
No nie, to jest ten, woda, butelka z wodą dla szczura, ale beka.
No tak, taki poi poidło.
Dobra.
Ale fajne.
Dobra, co, czy coś miałaś takiego rewelacyjnego?
Yy, no nie, w sumie nie.
Dobra, to otwieram ja. Mam windy! Windy! Te windy na spację windy!
Jakie? Windy?
Elewator, taki ten, no.
O, super!
Portable generator, inwarowe leginsy i inwarowy pickaxe.
Ale bomba. Dobra, to teraz ja, tak?
No.
Yy, Skeleton Key, Blast Furnace Preheater, Curry i Miner Stew.
Okej.
To jest jakieś fajne. Wiesz co? To tą windę <laughs> możesz ją postawić tutaj, żeby mi było łatwo do jabłek iść.
Tak? A ja bym chciałbym do zabawy zostawić, bo mi się bardzo podoba latanie windą.
Mhm.
Nie?
Nie.
<laughs> Dobra, otwieram w takim razie kolejnego.
Jednak chyba nie.
Rat Upgrade Warrior, no to standardowo. Redstone Conductance Coil, to bardzo lubię. I mam Southern Style Breakfast, czyli...
Uuu, południowy, znaczy śniadanie w południowym stylu.
Tak, śniadanie w południowym stylu. I ono jest przepotężne, muszę ci powiedzieć, siedem procent dodaje. Ale nie, nie dodaje mi owoców i nie dodaje mi warzyw.
A moje w ogóle nie daje żadnych nutritions, ale daje jakieś buffy.
Tak? To proszę, masz specjalnie dla ciebie, przygotowałem śniadanie w południowym stylu.
O, dziękuję ci bardzo.
Możesz sobie wci- wcinać.
Czekaj, nie jestem teraz głodna, ale dobra, zjem.
Dobra, otwieraj w takim razie Treasure Chesta kolejnego. Zobaczmy, co dalej.
Dobra, dzięki bardzo.
No.
Uwaga. Yy, radish to jest rzodkiewka?
Mm, chyba tak.
Yy, Enderium Gear, Artisan Platinum Solderer i White Rat Tube.
Okej. Uuu. Super. Dobra, to w takim razie dawaj tego Solderera od razu tam wrzucaj. To już będzie na później.
No, wrzuciłam.
Ja mam Pilferer's Lockpick, czyli jakiś tam włamywacza wytrych, Lumium Gear i Meat Feast Pizza.
No. Uuu, pizza.
Mm, bardzo fajnie. Dobra, dawaj twojego.
Dobra, teraz ja otwieram.
Ostatni.
Rat Upgrade Crafting i Iron Hammer.
Okej.
Znaczy, po prostu młot.
Super. Ja mam Rat Upgrade Asbestorat, czyli ognioodporny szczur, Rat Upgrade Health, czyli dodatkowe życie, brązowa tarcza i inwarowy beaker. Idealnie. A, mam miejsce akurat na niego, dobra.
No, no masz, masz.
Udało się. Super, odkładam go od razu tutaj na miejsce. To już będzie na później. I słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o sklepie zio kropka titres kropka com. Zapraszam, można tam sobie zobaczyć fajne rzeczy. Wpadajcie do Agi, bo u niej oczywiście poprzedni i następny odcinek z tego.
Zapraszam.
I czekaj, muszę sprawdzić, dzisiaj jest trzydziesty, więc jutro wychodzi nowa Trackmania na Epic Store lub na Uplayu. Możecie zagrać już za darmo i spróbować sobie. Dzięki wielkie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Poprzedni odcinek, jak i wszystkie macie na playliście na ekranie końcowym. Trzymajcie się, na razie i cześć.
Pa, pa!